Ej, wszyscy ten, bo robimy sobie teraz filmik, ale z moim głosem, bo mi się nie chce już w moim CapCucie robić ten inny głosik. Więc ten. <laughs> Dobra, to gramy sobie, nie wiem, czekajcie. <laughs> Nie wiem, co pogramy. Nie wiem właśnie. Dobra, to pogramy sobie w tą. Moja druga ulubiona gierka. W ogóle patrzcie, ja tutaj mam takiego skina, zobaczcie. Tutaj mam takiego Robuxy. Jakby to, jak ktoś to ogląda, to ja sobie gram w Robla i może do mnie dołączyć. Dobra, będę sobie jeszcze grał. Kurde. Jaka? One, two, three, blah, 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 blah. Jeszcze tutaj. Szymon. Dobra, widzowie, to ja sobie będę grał w tą grę. I ten, możecie się do mnie dołączyć. Kto mnie ma w znajm? W komentarzach jest mój nick.